Witam wszystkich serdecznie, tutaj SCT StarCraft i zapraszam Was do kolejnego odcinka serii Puściłem, zwietrzyłem śmierdziela, w którym zmierzą się Protoss, Pustik, Terran, Kroxaenot i dwóch Protosów Jaskier i Logi. I obstawiam, że Jaskier i Logi, jeden z nich może być tym, który wysłał tego śmierdziela do mnie, albowiem ponieważ Jaskier jest wybitnie polską nazwą. Dobra i cóż, jakiego typu śmierdziela tym razem zobaczymy? Nie mam pojęcia, co wiem, to jest to, że ten mecz jest dziwnie długi i w zgłoszeniu gdzieś w temacie było napisane chyba, że ten mecz ma ciekawe zakończenie, więc okej, zobaczymy. Serio, rafineria, 57 sekunda, 10 SCV, rafineria. A, straciłem wątek przez to wszystko. Dobra, więc przede wszystkim zobaczymy, jakiego typu śmierdziela będziemy mieli w tym meczu. Potem zobaczymy, jak ten śmierdziel będzie wykonany. Potem przyspieszymy grę i zobaczymy, jakie będzie to zakończenie, o którym była mowa, bo jestem trochę ciekaw. A tymczasem, zważywszy na to, że absolutnie nic się nie dzieje i gracze budują te swoje bazy i produkują SCV-ki, i produkują dronki i tak dalej, i tak dalej. To po prostu troszkę też przyspieszę i włączę produkcję, żeby ktoś potem nie marudził, że nie jest włączona, chociaż tak naprawdę akurat w tej serii to nie jest to za specjalnie ważne. No dobra, jeden gaz, dużo chronobusta i dwa gazy, trochę chronobusta. Forgate jakiś dziwny? Z jednej strony Forgate, a z drugiej strony Templarzy. Co wy na to? Tak jest, tak bym obstawiał w tej chwili, że takie będzie zagranie. A tu mamy dwa razy reaktor na barakach. Uuu, no to jest dosyć mocne na początek w każdym razie. Dobra, mamy zelotów rozwalających skałki. I Forgate'a tutaj. Jest Cybercore, jest dużo chronobusta, nie ma chronobusta na Warpgate'cie. Ciekaw jestem, jaka to jest liga. Autorze, napisz, z jakiej ligi jest to powtórka. Uuu, kiepski timing na wyjście. Parę z SCV-ek zostanie zniszczonych. Dobra. Oj, nie działa tutaj Ctrl R, bo to jest 2 na 2. Dobra, trudno. Jeden gracz idzie z tej strony, drugi gracz idzie z tej strony, też swoją drogą, gratulacje, bardzo ładne zagranie. I tu się dopiero Forgate skończył, tu już Forgate jest. Nie, czyli w ogóle Forgate, to dlaczego to są dwa gazy? Co to za Forgate z dwoma gazami? Dobra, nie wnikam. Tak, ewakuacja tutaj, jest sporo marinesów, maruderów. Bardzo słabe zarządzanie jednostkami, atak Warpgate'a własnego, nice. A gdzie jest Warpin drugiego gracza? Gdzie jest Warpin drugiego gracza? Come on, gdzie jest Logi? Logi. O, dobra, wreszcie tutaj. No tu jest trochę... Uuu, tu jest całkiem sporo tych sił. Może to nie być taka prosta walka.
Dużo stalkerów, zeloty bardzo szybko padają. Uuu, nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze, panowie. Musicie się wycofywać w takiej sytuacji, tracicie bez sensu jednostki! Ratujcie co się da i róbcie kolejne warpiny. No to ktoś tutaj jest w... No, ma problem w każdym razie. Logi ma za to dużo gazu i przejście w Mrocznych Templariuszy byłoby całkiem sensowne w tym momencie. Pytanie, czy się na to zdecyduje. Jeśli chodzi o ekonomię, to w tym momencie... No dobra, Terran przynajmniej został wyłączony z gry, więc za wiele już nie zrobi. Jest Command Center na mapie. Da się tu gdzieś budynki zobaczyć. Budynki są dopiero w Heart of the Swarm, więc niestety budynków nie zobaczymy. O, i kolejne jednostki. Okej, słusznie. Ale oj, tutaj idzie duży kontratak. Ja tu widzę pewien problem. Pytanie, czy jest gdzieś jakaś probka dla tych graczy. Dobra, tu jest jakaś probka. O! Lajoti! Nie wiedziałem, że są takie zwierzątka. Dobra. Czy tutaj jest dostatecznie dużo minerałów? Jest dostatecznie dużo minerałów, ale jest też Warpin z zelotów zamiast Nexusa. Base Race, mamy Base Race. Tyle tylko, że Base Race przeciwko Terranowi jest bezsensowny, bo Terran, nie wiem czy wiecie, może latać swoimi budynkami. Ale musi też wiedzieć o tym, że może nimi latać i gdzieś je ewakuować, a najwyraźniej się na to nie decyduje. Tutaj jest Artosis Pylond. Pisany Pyl Owned. Dobra, i tu jeszcze są Marinesi i Maruderzy, którzy będą niszczyli całą tą bazę. No i co? Czy będzie dostatecznie dużo warpinów, by pokonać te obie armie? Obstawiam, że niestety nie. Obstawiam, że niestety nie. Musicie się lepiej zgrywać, panowie. Lepiej zgrywać. Jeden atakuje, drugi się cofa. Atakować wszyscy naraz. Zelot nie może też gdzieś tam łazić. Musi atakować te stalkery. Come on! Go, go! Dobrze, focus fire, tak powinno być. Jest jeszcze parę zelotów, ale one za wiele się nie zdadzą przeciwko aż tak dużej ilości. Aż tak dużej ilości stalkerów, mimo wszystko. No, tak jest, niszcz baraki. Przy okazji, skoro już się wycofujesz, możesz je niszczyć stutter stepując. Dajesz, dobra, wszystkie probki tutaj, tak jest, Nexus gdzieś z boku, bardzo słusznie, bardzo dobra decyzja. Żaden z tych graczy, założę się, nie ma pojęcia na temat tego Nexusa. I jeszcze bym drugiego tutaj zobaczył, ewentualnie gdzieś <laughs> tutaj. Dobra, może być i tutaj przy Goldzie, co prawda te skałki troszkę przeszkadzają, ale trudno. Dobra. Pustyk ma dużo stalkerów. Czy przejdzie i zobaczy tego Nexusa? Nie, idzie dołem, nie zauważy, dobra. Więc w tym momencie wydaje mi się, że obaj ci gracze, czerwony i niebieski, myślą, że to jest base race. No i w pewnym sensie jest to base race, tyle tylko, że u Logiego jest już nowy Nexus, u Jaskiera. U Jaskra już niedługo będzie nowy Nexus. No dobra, i mamy 12 minutę. Gra się resetuje.
Jest dużo jednostek wciąż u obu tych graczy, więc no gdyby nie te Nexusy, to byliby przegranymi, ale jeszcze je mają, mają wydobycie, trzeba budować kolejne pylony, trzeba od nowa całą infrastrukturę budować. No, takie życie. Dobra, to co? Teraz przyspieszamy, bo tu będą niszczone te dwie pozostałe bazy. Nic innego ciekawego się nie będzie działo. Tutaj jest gold, więc troszkę szybszy income powinien być, mimo tego, że Nexus jest dosyć daleko. Jak widzicie, się to w miarę wyrównuje. Te ekspansje są naprawdę, naprawdę potężne. Uuu, wszystkie gate'y poszły. No właśnie. Teraz gracze będą szukali ekspansji. No pytanie, czy zdążą jeden z drugim? Nie zdążą. Wiecie co? W tym momencie sensowne byłoby wybudowanie tutaj takiej ogromnej linii kanonów, ale to po prostu takiej ogromnej linii kanonów. No i żaden z tych dwóch graczy nie ma już żadnego income'u. Co prawda ma jedną probkę, ale gdzieś ją zgubił i jej nie używa do wydobywania, mimo że mógłby wydobywać i zacząć budować więcej probek, ale nie decyduje się na to. O, teraz jest wyskautowany ten Nexus i wszystkie probki się ewakuują. Ciekawe, w którą stronę pobiegną teraz. Czy zostaną zauważone przez tych Marinesów? Tak, zostały zauważone, to niedobrze. O, jest Stim, ale używanie Steama w tym momencie to nie jest specjalnie dobra koncepcja, ponieważ będzie mógł zabić absolutnie wszystkie probki przeciwnika. Dobra, to może była dobra koncepcja, ale w tym momencie mają już bardzo niedużo zdrowia te jednostki. Come on, linia kanonów, macie tak dużo minerałów, no. Tak dużo minerałów. Aha, 3 stalkery to będzie zdecydowanie za mało, żeby cokolwiek zrobić. Może chociaż jeden stalker zostanie zniszczony. Dobra, jeden został zniszczony. Przydałby się jeszcze jeden warping gdzieś w jakimś zupełnie innym miejscu na mapie. O, to jest to. Jest już sporo gatewayów, jest Robo Facility. Tak jest, buduj Immortala, tak jest, dobra. I ten Immortal zdąży się wybudować, zanim dojdą tutaj te stalkery. Hell yeah! Tak powinno być. To jest też dobre miejsce na ekspansję. Tutaj się zwykle nie szuka, zwykle się idzie bezpośrednio po rampach i nie wejdzie się w to miejsce. Dobrze, że macie dostatecznie dużo minerałów, żeby budować te wszystkie ekspansje, bo w przeciwnym wypadku moglibyście być w niemałym kłopocie. I nie poszedł w stronę rampy, poszedł bezpośrednio w stronę ekspansji, ale to już wszystko jedno, bo ponieważ Robotics Bay, po co ci kolosy? I po co ci supply block? Jeśli robicie coś takiego, o, będzie coś edukacyjnego w tym jednym śmierdzielu, jeśli robicie coś takiego, chronobustujecie przy supply bloku, to żeby nie marnować chronobusta, jeśli starcza wam supply na inną jednostkę, warto zmienić tą jednostkę, czyli skancelować kolosa i tak się nie zaczął budować i kliknąć Immortala. Często będzie tak, że zanim się wbuduje pylon, to już w połowie ten Immortal będzie gotowy i da się coś ugrać w tej chwili. Dobra, no i co? Zostało tutaj 7 stalkerów, 8 stalkerów, przepraszam, a tu jest 3 stalkery, 1 Immortal i 6 zelotów. Nie ma szans.
Nie ma szans. Jaskier powiedział OMG. Nie bardzo wiem, co miał na myśli, ale swoją drogą <laughs> tu jest baza jednego z graczy, jednej drużyny, a tuż obok <laughs> jest baza drugiego gracza z drugiej drużyny. Szacun, szacun. No i te stalkery w tym momencie już wszystkie są martwe. Fokusowany jest Immortal, ale to jest bardzo kiepska decyzja. Kolosus się narodził w doskonałym momencie i w tym momencie nie zostaje już praktycznie nic. Te marnicy padną pod strzałami rozszerzonej lansy, przedłużonej lansy Kolosa i w tym momencie już gracze nie mają żadnych jednostek. Dobra, dwa stalkery zwarpowane. Obserwujmy tą epicką bitwę. Micro, micro, tak jest. Micro przeciwko dwóm stalkerom. Nigdy nie zaszkodzi. Sudok? Nie, nie wiem, co to znaczy Sudok, ale... Suczok? A, nazwał was suką, sukami chyba. Wszystko jedno. Tak czy inaczej, GG! GG well played, śmieszny śmierdziel, podobał mi się. Dzięki za przesłanie go. Pamiętajcie, lajkujcie na Facebooku, subskrybujcie kanał, to jest najważniejsze. Ilość subskrybentów bezpośrednio przekłada się na moje samozadowolenie, a samozadowolony to nie brzmiało dobrze, prawda? A zadowolony caster to dobry caster. Dobra, dzięki wam wszystkim, pozdrawiam i do następnego casta!